Hej, witam się z Wami na kanale Niegrzeczne Książki. Jeśli jesteście z nami na bieżąco i nas subskrybujecie, do czego oczywiście bardzo, bardzo zachęcamy, to wiecie, że na naszym kanale funkcjonuje seria o niegrzecznych autorkach, gdzie opowiadamy o wszystkich książkach od danej autorki, które zostały już wydane lub zostaną wydane w najbliższym czasie. Opowiadałyśmy Wam o Emilii Szelest, o twórczości Ady Tulińskiej, a dzisiaj przyszedł czas na Katarzynę Bester z okazji jej najnowszej książki Mam coś Twojego, która chwilę temu miała swoją premierę i z tego, co czytamy w Waszych recenzjach, totalnie zawładnęła Waszymi sercami. Katarzyna Bester to autorka, której książki sprawiają, że czytelniczki śmieją się na głos, a po skończeniu jednej książki chcą cały czas więcej, cały czas chcą mieć ten dobry humor, tych charakternych bohaterów i te wszystkie emocje, które Katarzyna Bester zapewnia czytelniczkom w swoich książkach. I mamy dla Was coś fajnego, rozdanie, którego oczywiście wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie do tego filmu. Tam znajdzie się również regulamin, który pamiętacie, żeby napisać, że akceptujecie, jeśli chcecie wziąć udział w tym rozdaniu i trzy osoby mogą wygrać Słodkiego Kłamcę. Jeśli już mówimy o Słodkim Kłamcy, to była książka, która została wydana w tamtym roku i poznajemy tutaj Stellę, dziewczynę, kobietę, której świat tak naprawdę w jednym momencie się zawalił, kiedy dowiaduje się o zdradzie swojego chłopaka. Po tym wydarzeniu Stella chce zbudować swoje życie od nowa, wszystko zacząć z czystą, białą kartką, w czym oczywiście pomaga jej jej przyjaciółka Wiktoria. Kobieta chce zrobić sobie przerwę od mężczyzn, ale los okazuje się, że ma dla niej całkowicie inne plany i na jej drodze stawia nie jedną, a dwie przeszkody. Z jednej strony mamy tu Roberta, który jest właścicielem sieci kawiarni, a z drugiej Adama, przemiłego i przystojnego sąsiada. Niestety każdy z nich, tak jak były chłopak Stelli, może okazać się kłamcą i oszustem. Czy dziewczyna będzie miała odwagę, żeby zacząć życie na nowo, żeby ponownie zaufać? Przeczytajcie Słodkiego Kłamcę. Na święta Katarzyna Bester przyszła do nas z piękną, graficzną okładką i świątecznym nieporozumieniem. Harper, nasza główna bohaterka, jest kobietą, która nie czuje magii świąt i jedyne, czym się zajmuje, w czym jest bardzo dobra, to jest jej praca. Dziewczyna przygotowuje się do wyjazdu i awansu, ale przez pewne nieporozumienie trafia do mieszkania, w którym jest nasz drugi główny bohater, czyli Holden, który przyjechał do Londynu w interesach. Jak poradzi sobie ta dwójka w małym, zamkniętym mieszkaniu, gdzie będzie skazana na siebie, czy nie będą mogli się znieść, a może wręcz przeciwnie, narodzą się między nimi uczucia.
I ostatnia książka Katarzyny Bester, Mam coś Twojego. Historia, która zaczyna się w dosyć nietypowy sposób, kiedy nasza główna bohaterka Kate wbiega pijana w ścianę. Dziewczyna chciała się przedostać na peron dziewięć i trzy czwarte i wkroczyć w magiczny świat Harry'ego Pottera. Jak możemy się domyślać, nie za bardzo jej się to udaje. Na zewnątrz Kate jest radosna, żywiołowa, pełna energii, jednak w środku ciąży na jej tajemnica z przeszłości, która sprawia, że dziewczyna boi się zakochać. Pewnego dnia napotyka na zgubionego psa, a później na jego przystojnego właściciela, czyli Scotta. Czy mężczyźnie uda się zburzyć ten mur i uzyskać zaufanie Kate? Przeczytajcie Mam coś Twojego, gwarantowane dwieście stron doskonałej zabawy. To też potwierdzają recenzje niegrzecznych czytelniczek. I tak przedpremierowo w tajemnicy Wam powiem, że to nie są jedyne książki Katarzyny Bester, które możecie przeczytać w tym roku, jeśli jeszcze ich nie czytałyście, dlatego że już na wakacje będzie mieć premierę kolejna jej książka, czyli Ucieczka z nieznajomym. Oczywiście o szczegółach, o dacie premiery, o okładce i o treści tej książki będziemy Was informować na naszych social mediach, do których oczywiście Was zapraszamy i zachęcamy do bycia z nami na bieżąco na naszym Facebooku i Instagramie, a także na grupie Niegrzecznych Czytelniczek. Świetnie, że z nami jesteście. Odsyłam Was do rozdania w opisie i pamiętajcie, czytajcie zawsze bez cienia wstydu.